Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony trener Beniamin i zapraszam na podsumowanie dziewiątej kolejki rozgrywek Serie A Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, gdzie FC Dajtki na swoim domowym boisku przy ulicy Żytniej mierzyły się z GKS-em Gietrzwałd Uniszewo. Zapraszam również na social media Centro Talenti na TikToku i na Instagramie, a także tutaj na YouTube'a, na kanał, gdzie możecie obejrzeć różne materiały na temat piłki nożnej, nie tylko na temat FC Dajtek, ale często zdarza mi się też komentować to, co dzieje się na boiskach piłkarskich na świecie. Przechodzimy do skrótu, a na koniec mój komentarz na temat tego spotkania na żywo przed kamerą, także zapraszam i miłego oglądania. Pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji kanału. Pozdrawiam, cześć!
Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Za nami spotkanie z Gietrzwałdem Uniszewo. Podsumowując to spotkanie, uważam, że na przestrzeni szczególnie pierwszej połowy byliśmy dominującym zespołem, postawiliśmy swoje warunki i niestety brak skuteczności nie pozwolił nam na wyjście na prowadzenie, na strzelenie pierwszej bramki, na strzelenie drugiej bramki, które na pewno ustawiłyby spotkanie. Zeszliśmy z bezbramkowym remisem na przerwę, no i niestety w drugiej połowie zabrakło nam tej koncentracji, tego konsekwentnego dążenia do celu.
Bo uważam, że ogólnie rzecz biorąc na przestrzeni całego meczu byliśmy lepszym zespołem. Niestety przeciwnicy wykorzystali dwa momenty naszej dekoncentracji i zdobyli bramki. No i biorąc pod uwagę to, jak byli skuteczni, no to zasłużyli na te 3 punkty. Jednakże gdybyśmy w pierwszej połowie zachowali się lepiej w naszych sytuacjach, to myślę, że to my byśmy się cieszyli. Niemniej kończy się nasza passa i jedziemy, żeby wrócić na tą zwycięską ścieżkę teraz do kolejnego przeciwnika i mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to spotkanie.